Jedenasty dzień piłkarskich Mistrzostw Europy w gdańskiej strefie kibica. W grodzie nad Motławą akredytowało się prawie tysiąc dziennikarzy z całego świata, nawet z tak egzotycznych części jak Wietnam czy Arabia Saudyjska. Na zapleczu fanzony wozy satelitarne i transmisyjne. Praca techników niewidoczna gołym okiem, ale to od nich w dużej mierze zależy sukces przekazu. Śmietankę jak zwykle spijają reporterzy.
Nie będę ukrywał, że to jest jakaś strasznie katorżnicza praca. To jest taka praca połączona z przyjemnością, to znaczy trzeba na chwilę oderwać się od tego meczu, popatrzeć w kamerę, żeby tylko, kiedy jest ku temu możliwość, obrócić tam wzrok i śledzić, czy padnie ta bramka, czy nie padnie.
Katarzyna Kołodziejska z Radia Gdańsk przyznaje, że sport, w tym piłka nożna, nie jest jej najmocniejszą stroną, ale też nikt od niej tego nie wymaga. Ma za zadanie oddać emocje panujące w fanzonie.
To jest samograj, to wszystko się dzieje na żywo, a my jesteśmy tylko od tego, żeby to fajnie, dobrze przekazać, żeby też ludzie, którzy nie mogą tutaj być, czy na stadionie, czy przed telewizorem, mogli w radiu chociaż troszeczkę tych emocji też odczuć.
Jedne media atmosferę strefy kibica relacjonują swoim słuchaczom, widzom i czytelnikom dzień w dzień, inne interesuje tylko otoczka wokół konkretnego wydarzenia, jak z meczu Hiszpania-Chorwacja rozgrywanego w Gdańsku. Fajny plan w tle przy wejściu na żywo rzecz ważna, równie ważna jak uchwycenie emocji z bliska. Operatorzy kamer i fotoreporterzy polują na okazję.
Zrobiłem takie zdjęcie, jak Hiszpan dotyka w, ma- w, no, w mały nosek malutkiego kibica w wózku. Oboje mają flagi na twarzach i to jest taki piękny obrazek właśnie jak, jak kibicowania i atmosfery euro.
Funkcję centrum medialnego podczas Euro dwa tysiące dwanaście pełni gospoda. Stąd dziennikarze i fotoreporterzy wysyłają do swoich redakcji to, co niebawem zostanie opublikowane. Na komfort pracy w tym miejscu nie mogą narzekać.
Mamy tutaj zaplecze kuchenne, gdzie dziennikarze mogą sobie wykupić obiad, zjeść, napić się kawy, herbaty, odpocząć.
Odpoczywać, kiedy na uwiecznienie czekają takie perełki? Modlitwa kibicki z Hiszpanii została wysłuchana, choć w decydującym o awansie meczu z Chorwacją fani La Roja długo obgryzali paznokcie w nerwowym oczekiwaniu na gola, ale się doczekali.
We are Spanish. We love football. They love football. They're the best in the world. They will be for many years. And we will drink beer in their honor. We will yell a lot. We will sing a lot because we're Spanish. We're loud people. And we will fill Gdansk with Yo soy español, español, español. And until tomorrow morning.
Dla Hiszpanów Gdańsk szczęśliwy, Chorwaci niepocieszeni wracają do domów.